Inne spojrzenie. Program o tym, co niewidzialne dla oczu. Program dla tych, którzy żyją między błogosławieństwem a przekleństwem. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze Wspólnotą Betel. W każdy wtorek po 14:10 w Radiu Fiat.
Witam serdecznie Państwa w kolejnej audycji Inne Spojrzenie. Rozpoczniemy nasze spotkanie od rozmowy z bohaterem piątkowego wieczoru. Na scenie muzyczno-teatralnej Zygmunt miała miejsce promocja książki Andrzeja Kalinowskiego Ewentegna Tamir, Prawdziwy Cud. Witaj, Andrzeju, dobrze Cię słyszeć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mam nadzieję, że miałeś w sercu radość, widząc, że nasza aula widowiskowa, która liczy 150 miejsc siedzących, praktycznie była wypełniona w piątek wieczorem.
No oczywiście miło, że był odzew, że ludzie przyszli. Także bardzo serdecznie przy tej okazji dziękuję wszystkim tym, którzy właśnie tego wieczoru piątkowego chcieli się ze mną spotkać.
To też bardziej takie grono przyjaciół. Myślę, że to nie tylko osoby, które odpowiadały na nasze zaproszenia, ogłoszenia, informacje, które w mediach podawaliśmy, ale to często współpracownicy i przyjaciele, którzy od lat są blisko ciebie i tworzą taką rodzinę Betel, zarówno i osoby mniej sprawne, jak i ich rodzice czy opiekunowie.
Tak. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. No to pokazuje, że rzeczywiście dzisiaj ta nasza rodzina betelowska w Częstochowie no też jest liczebna.
No, były także osoby spoza Częstochowy, także nie
A tak.
ograniczałbym tylko uczestników spotkania do mieszkańców naszego miasta.
Tak, rzeczywiście, no nie było to aż tak dużo z zewnątrz, ale rzeczywiście były osoby, które gdzieś tam jechały z daleka, tak, rzeczywiście.
Spotkanie w takiej spokojnej, serdecznej atmosferze przebiegało. Pięknie prowadziła pani redaktor Karolina Mysłek. Towarzyszyła nam również artystka z Częstochowskiego Teatru, pani Iwona Hołuj. Pięknie śpiewała też utwory, które były takimi świetnymi przerywnikami podczas twoich wypowiedzi. Myślę, że gdyby to nie trwało tak długo, to jeszcze znalazłyby się pytania, które no, też byłyby godne zadania i jeszcze kolejną godzinę pewnie takie spotkanie spokojnie można by dalej przedłużyć.
Sam przyznam, byłem ciekawy i może teraz uda mi się zadać to pytanie. Jest tyle biedy w Afryce, ale cały świat o tym wie i teoretycznie, myślę, może w każdym państwie są jakieś organizacje śpieszące z pomocą. Przecież w samej Polsce jest wiele takich wspólnot, stowarzyszeń, organizacji. Jest Organizacja Narodów Zjednoczonych. Czy ty w Afryce widzisz tę działalność charytatywną tych różnych innych stowarzyszeń? Czy to się rzuca w oczy, czy jednak no, mogło być tego więcej? Jak jest twoja ocena?
No myślę, że to jest bardzo mało. Wiele osób ma w głowie u nas w Polsce czy w Europie, że w ogóle Afryka cały czas jest dotowana, że wszyscy jej pomagają. I często z takimi nawet zarzutami się spotykam, że po co przyzwyczajeni. No ja tej pomocy nie widzę. To, co widzę i to, co znam, to jest kropla w morzu na całą Afrykę, która wiem ile...
No troszkę mamy słabą jakość tego połączenia, pewnie problemy z siecią.
A, no, tak, ja jest.
Wobec tego mogłoby być lepiej, mówisz, bo teoretycznie
Mogłoby być lepiej. Ja tam jestem, to ja tej pomocy nie widzę w ten sposób. Raczej nikt tam nie przyjeżdża, ci ludzie nie mają żadnej tam pomocy, żadnego zainteresowania. Raczej nie ma takiej pomocy. Także nie ma. Ja mniej więcej te polskie organizacje, no wiem, jakie one są, więc ja mógłbym ich policzyć na palcach. Ja myślę, że może to jest 10 jakichś organizacji, ale co to jest na tak wielką Afrykę i na tak wielką biedę. I to są takie organizacje jak Betel, które no, to są małe organizacje. To jest bardzo mała <laughs> pomoc, to jest jednostkowa pomoc, więc no cóż, no w tych miejscach, gdzie ja jestem, ta pomoc niestety nie dociera. Nie dociera, nie ma.
kolejne,
Nie znam po prostu takich organizacji. Oczywiście w stolicy spotykam ONZ, siedzibę ONZ i tak dalej, czy gdzieś tam widzę w stolicach jakąś może wielką organizację, ale nie widzę tego przełożenia po prostu na ludzi mieszkających gdzieś tam w kraju, w głębi kraju.
no jak zawsze prowincja ma pod górkę. Jest to trudniejsze dla tych, którzy tam żyją, by otrzymać taką pomoc. Andrzeju, kolejne pytanie, które też nie udało się mi zadać, bo nie chciałem przedłużać.
Tak.
To kwestia bezpieczeństwa. Papież Franciszek mówi o trzeciej wojnie światowej hybrydowej. My ciągle się modlimy o pokój na Ukrainie, o pokój w Ziemi Świętej, ale przecież od lat w Afryce jest niespokojnie i choćby w tej Etiopii, gdzie jest nasz dom, też ciągle giną ludzie. Jakbyś mógł dwa słowa powiedzieć, czy to, co działo się z takim nasileniem jakiś czas temu, to już jest przeszłość, czy tam ciągle jest niebezpiecznie?
Nie, to nie jest przeszłość, niestety jest niebezpiecznie. Ja na przykład gdzieś tam umówiłem się z misjonarzem włoskim gdzieś troszeczkę dalej od stolicy, kilkaset kilometrów. I wyobraź sobie, że nie mogę do niego dojechać już od kilku lat, dlatego że ciągle, ciągle coś się dzieje, ciągle są drogi pozastawiane. I nawet bym inaczej powiedział, kiedy na przykład zaczynałem w Etiopii, myślę, że było o wiele spokojniej niż jest teraz. Teraz po prostu naprawdę w każdym regionie coś się dzieje i te konflikty, te wojny, one no, przybierają niestety na sile. My sobie nawet sprawę, w ilu miejscach właśnie toczą się wojny, ile osób ginie, ile zostaje wymordowanych, chociażby kilka lat temu w Etiopii, w takim regionie Tigray. Z tego, co rozmawiałem ostatnio z jakimś tam taksówkarzem Tigrejczykiem, który mnie z lotniska podrzucał, no to mówił, że zostali wszyscy mężczyźni zabici do 9 roku życia. Więc to są takie sytuacje, gdzieś tam nawet coraz bardziej straszy się w tym mieście, gdzie my mamy ten dom, bo on jest na pograniczu dwóch takich plemion. 100 kilometrów mniej więcej ode mnie, gdzieś z rok temu w takiej miejscowości Adama, no zabito, przyjechała grupa jakichś tam takich bojówkarzy przygotowanych i tak dalej i według listy w danej miejscowości zabijali po prostu z innego plemienia, z Amhara. No właśnie, więc nie wiem. Ja w ogóle nie widzę z tego, co się tam orientuję, mniej więcej się pytam i tak dalej. Naprawdę no, nie widać czegoś dobrego, żeby to jakoś się polepszyło, żeby poszło w inną stronę.
Dlaczego nie ma tego w mediach? Dlaczego my tak słabo znamy te problemy, te konflikty? Musi wydarzyć się naprawdę jakiś duży kataklizm, zginąć bardzo dużo osób, żeby to się gdzieś przebiło do tych europejskich mediów.
Nie wiem, ja nie wiem, czy to musiałby być kataklizm, dlatego że to giną olbrzymie ilości.
Dlaczego?
To giną, no trudno mi powiedzieć się, ale to też giną miliony ludzi, więc te wiadomości, one nie są u nas jakoś nie są dostarczane. Jest na przykład głód, jest susza, na przykład to, co się dzieje dzisiaj w Sudanie Południowym, no to jest tragedia. Ludzie naprawdę umierają zupełnie z głodu. Takie rzeczy na przykład w Etiopii też się zdarzają od czasu do czasu. W jednym regionie Etiopii, oczywiście nie w całym kraju i o tym się nie mówi. Giną, no to tak jak przytoczyłem tą wojnę w Tigray, no to w tej, nie wiem nawet jakie to są liczby, które tam zginęły, ale to na pewno setki tysięcy osób. Często jest tak nawet, że jest jakaś tragedia, że ginie 1000, 2000 osób, no to w naszych informacjach w ogóle o tym nie mówi.
Dlatego takie spotkania jak to piątkowe są bardzo potrzebne, bo one otwierają oczy. Ja cieszę się również, że rozpoczął się proces beatyfikacyjny świętej pamięci Heleny Kmieć.
Tak, misjonarki.
I to jest młody człowiek, który jest takim znakiem zapytania. Dziewczyna, która mogłaby tutaj z wielkim potencjałem naprawdę mieć wielkie sukcesy. Co ona robiła gdzieś tam w Ameryce Południowej? Dlaczego kogoś aż tam pociągnęła ta perspektywa pomocy i miłosierdzia? Jakby tutaj właśnie mało było obszarów do takiej realizacji siebie w tej dziedzinie szerzenia dobra. Więc myślę, że to są takie impulsy, które powinny nas gdzieś zachęcać do tego, aby rzeczywiście tego myślenia najpierw o tych odległych obszarach, które jednak przecież mogą być na wyciągnięcie ręki, bo pomoc to jest dzisiaj kliknięcie, prawda, w internecie.
Dokładnie.
To powinno nas mobilizować. Przykłady tych, którzy robią to na co dzień, dla których to staje się takim sensem życia. Andrzeju, dwie książki o Etiopii za tobą. Czy to są dwie części trylogii, czy będzie jakiś ciąg dalszy, jak sądzisz?
Nie wiem, co powiedzieć, nie planuję póki co pisać o Etiopii, natomiast zacząłem pisać odnośnie Madagaskaru, tych wszystkich wydarzeń. Tam są
Dobrze, to trylogia afrykańska może być, nie tylko etiopska, nie tylko etiopska. Pięknie prezentowały się te różne rękodzieła, które przywozisz z Afryki. Tego było dość sporo, wobec tego to jest chyba owoc wielu podróży. Ja podziwiam cię, że chce ci się właśnie te znaki Afryki, które no też jakoś mobilizują nas do tego, byśmy o tej Afryce myśleli, pamiętali, że chciało ci się to przywozić. Gratulacje, bo to na pewno nie było prostym zadaniem.
Jest tak, że kiedy jadę do Afryki, W cenie biletu dwa bagaże 23 plus jeszcze podręczny 10 kg, więc zawsze zawożę te bagaże, tam zostawiam w zasadzie wszystko, a jedynie gdzieś tam do jakiejś torby właśnie biorę, kupuję jakieś te rękodzieła miejscowe, no, które są bardzo ładne, śliczne i zresztą ja tam szereg rzeczy w swoim domu porozwieszanych.
Niech więc ten afrykański duch będzie nam towarzyszył nadal i życzę ci wytrwałości. Cieszę się, że twoja rodzina również brała udział w tym spotkaniu, bo mam nadzieję, że to było dla nich miłe usłyszeć, że mąż i tata to ktoś poważany, ceniony, no i potrzebny w świecie i w naszym środowisku.
No, mój syn mi wyrzucił wczoraj, że on mi machał, a ja jego nie zobaczyłem i w ogóle nic o nim nie powiedziałem.
Jest to, no, możesz się usprawiedliwiać, że tylko scena była oświetlona, a publiczność siedziała w mroku, więc miałeś prawo nie dostrzec.
Tak, widziałem. Nie.
Następnym razem po prostu od razu pomachaj rodzinie, pamiętaj, i pozdrawiaj bliskich.
Następnym razem przy następnej książce. Dokładnie.
Dzięki serdeczne, Andrzeju, za to spotkanie.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Dużo siły i wytrwałości. Niech się dobro dzieje.
Dziękuję.
Do usłyszenia. Rozmawialiśmy z Andrzejem Kalinowskim, założycielem katolickiego ruchu dobroczynnego Betel, twórcą domów Betel nie tylko w Polsce, ale także na terenie Afryki, w Etiopii, Madagaskarze i Mozambiku. Dziękuję uprzejmie.
Inne spojrzenie. Zaprasza ksiądz Jacek Marciniec ze wspólnotą Betel.
Niezmiennie, kiedy myślę o utworach dotyczących Afryki, to zespół Toto jest na pierwszym miejscu z tym pięknym utworem, który przed chwilą wysłuchaliśmy. Drodzy Państwo, spotkanie z Andrzejem Kalinowskim za nami. Mam nadzieję, że to był taki impuls, bodziec, by przełamywać w nas taką inercję, bo człowiek tylko zajmował się swoimi własnymi problemami, sprawami, patrzył w lustro, a nie rozglądał się na boki. Dużo się dzieje, naprawdę można skorzystać z wielu zaproszeń, jesteśmy potrzebni, ale też jest troszkę takiej impregnacji na te propozycje, czy to kulturalne, czy religijne, czy społeczne. Wobec tego przełamujmy to w sobie. To jest bardzo ważne, żeby człowiek nie poddał się takiej logice, po co mi to, mam swoje sprawy, nie mam czasu.
No, bo to jest niebezpieczne, drodzy Państwo. Już tak przekładając to na konkrety, pojutrze Boże Ciało, w parafiach potrzeba rąk do pracy, żeby rzeczywiście te ołtarze wyglądały pięknie, żeby to oko cieszyło się i serce. Potrzeba na przykład mężczyzn podczas centralnej procesji, którzy poniosą nagłośnienie. To jest konkretna posługa, to jest służba, proszę Państwa, ale bez tego nie ma wspólnoty. Przygotowujemy u świętego Zygmunta festyn parafialny. Chcemy, żeby to był taki dzień integracji, radości w najbliższą niedzielę. Za nami pierwszy Światowy Dzień Dzieci i to też piękne wydarzenie, które miało miejsce w Watykanie z papieżem Franciszkiem. Myślę, że to nasze zaangażowanie to jest właśnie to dobro, jakie chcemy przekazać tym pokoleniom, które już dorastają, żeby one widziały, że warto się angażować, bo choćby takie też doświadczenie, kiedy dzieci przychodzą do kościoła, a rodzice wychodzą i za godzinę przychodzą po dzieci, by je odebrać. Jak przekazać tym najmłodszym, że msza święta jest wartością? A to się dzieje. Jak ich przekonać, że to nie jest tylko obowiązek, ale to jest życiodajne. Wobec tego, drodzy Państwo, miejmy oczy otwarte, ale i też taką sobie gotowość, by samemu się angażować, by korzystać z różnych zaproszeń i by włączać się samemu, bo dobro rodzi radość. Nasze zaangażowanie jest potrzebne i ma sens. USA for Africa, stary, dobry przebój w wykonaniu wielu, wielu artystów, by pomagać, by nie być obojętnym. Drodzy Państwo, gościem papieża Franciszka i pierwszego Światowego Dnia Dzieci był znany włoski aktor, komik Roberto Benigni. Pamiętamy go pewnie z kapitalnego filmu Życie jest piękne. I tak świetnie w swojej przemowie pokazał, że jeśli dzieci się bawią i ktoś się zrani, to jakby wszystko się zatrzymuje, nie można iść dalej, trzeba się zająć tym rannym. A wojna polega na tym, że kiedy pierwsze dziecko będzie zranione, nikt się nie zatrzymuje. Świat niestety z całą tą machiną okrucieństwa i przemocy toczy się dalej. Wzywał do opamiętania, wzywał do modlitwy, bo rzeczywiście my w miarę spokojnie sobie żyjemy tutaj w Polsce, a przecież w wielu miejscach świata dzieci cierpią, ludzie doznają wielkich zranień, krzywd. Dlatego chcemy robić tyle, ile możemy, drodzy Państwo, bo każdy naprawdę ma serce i nikt nie jest tak słaby, tak chory, tak już dojrzały wiekiem, żeby nie mógł kochać.
Zachęcam więc, kto z Państwa ma ochotę, niech włączy się w nasze świętowanie Dnia Dziecka. Radosny piknik rodzinny na placu przy Kościele Świętego Zygmunta. Po każdej mszy świętej takie koło fortuny z niespodziankami, można usiąść w kawiarence, a po południu od 15 różne atrakcje, wiele radości, dobrej muzyki, zabawy i to główne losowanie z nagrodami. Ale przecież chodzi nie tylko o to, żeby coś zyskać, bo owocem takich spotkań jest radość, a to jest bezcenne. Wobec tego, drodzy Państwo, angażujmy się w swoich społecznościach parafialnych, lokalnych, żeby rzeczywiście człowiek przekraczał te granice, żebyśmy nie budowali murów, ale raczej mosty, dzięki którym będzie nam do siebie coraz bliżej. Jakie to ważne. Piękny czas w maju, w czerwcu, taki czas rodzinny, za nami Dzień Matki, wielki marsz dla życia i rodziny, przed nami Dzień Dziecka, potem Dzień Ojca, ale to nie jest tylko dla jednej rodziny, żeby po prostu świętować tylko w swoim sosie. Warto budować wspólnotę. Za nami Niedziela Trójcy Świętej, czas, kiedy Bóg pokazuje, ja jestem jednością w różnorodności i wy bądźcie, wy też kształtujcie wasze relacje w miłości, w dialogu, w zrozumieniu, w przebaczeniu. Patrzmy na naszego Boga i bierzmy od Niego tę siłę, żeby ta rzeczywistość nie była tylko jakimś wielkim myśleniem o niebie, że tak kiedyś będzie, ale żeby to niebo ściągać do nas na ziemię. Drodzy Państwo, pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, widzimy się w niedzielę po południu przy Kościele Świętego Zygmunta na festynie parafialnym.